Coraz bardziej świeckie święta, coraz mniej w nich Bóg się rodzi, coraz słabiej brzmi kolęda i tak jakoś nie wychodzi. W radiu grają coś o śniegu, więc bałwana ulepimy. Gdzie się podział ten Pan Jezus? Ktoś go widział zeszłej zimy? W telewizji życzą zdrowia, bo to przecież najważniejsze. Znów się tobą nie zapełni. To od lat już puste miejsce.
Noc była ciemna, kiedy to się stało, lecz blaskiem dzieciątko na sianku jaśniało i gwiazda jaśniała na wysokim niebie, bo Bóg się uniżył, aby zbawić ziemię. Ludzie lat tysiące wyglądali Pana od początku czasów, od grzechu Adama. Obiecał wszak Pan Bóg w swojej łaskawości, że nie pozostawi na pastwę ludzkości. I chociaż już wieków minęło więcej niż 20, głoszona jest prawda nadziei i szczęścia. Że Pan był narodzon z Maryi Dziewicy, cieszyli się wielce najgorsi grzesznicy. Abyście cud wielki z radością przeżyli, opowiem wam wszystko, jakbyście tam byli. Już widać Józefa z Maryją. Noc ciemna, gwiazd tysiące na niebie. Józef myśli, gdzie się tu zatrzymać, gdzie odpocząć w podróży. Maria już zmęczona, oczy śliczne mruży. Kto im pomoże? Może w Betlejem znajdą się serca gorące.
Hej, dobrzy ludzie, otwórzcie, ogrzać się pozwólcie. Nic więcej nie chcemy, tylko kącik mały.
Wara od drzwi, miejsca już nie mamy.
Niewiasta jest głodna, zimno jej i słabo.
A pieniądze macie? Prośba nie pomoże.
Jesteśmy biedni, ale pracą, co trzeba, zapłacę.
Nie wpuszczam za pracę.
Tylko kącik mały.
To poszczuję psami.
Chodźmy tam, Józefie, może nam otworzą.
Hej tam, gospodarzu, otwórz, proszę!
Czego?
Szukam noclegu, choć kąta małego.
Nie ma, już zajęte. Dużo ludzi w mieście.
Nie martw się, Mario, i ufaj Panu. On pomoże każdemu człowiekowi.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Że też wam to śpiewanie i zabawa ciągle siedzą w głowach. Trzeba się pomodlić, żeby Bóg wreszcie do nas przyszedł.
Bartoszu, nie gniewaj się. My chcieliśmy się tylko rozgrzać.
Bracia, <clears throat> słuchajcie, jest tam grota ciemna, w której śpią rycerze, a co 10 lat jeden dźwiga głowę i pyta anioła, czy już czas, ale anioł mówi: nie, śpijcie, i śpią dalej.
Hej, na wierchach starodawni śpią rycerze, już od setek lat. Śpią spokojnie, a nad nimi czuwa Bóg, który ich zbudzi, gdy zagrzmi złoty róg.
A co? Oni tam naprawdę śpią?
Dziś z nieba wysokości to was tu ludzie prości. Bóg zstąpić raczy pod dach prostaczy.
Haniu, Haniu, tak mi się wydaje, że jakieś wojsko z nieba leciało i o ważnych rzeczach mówiło.
Tak ci się tylko przywidziało. Śpisz, a mówisz.
Prawdę mówię, nie wierzysz, że anioł się objawił? Pójdę, opowiem wszystko Bartoszowi.
Patrzcie! Jakieś wojsko z nieba leci, nad przełęczą jakiś jasny potok.
Lepiej na nic nie czekać, tylko od razu uciekać.
Ratuj się kto może.
Wielki Boże, to anioł! Chodźcie tu wszyscy, klęknijcie i posłuchajcie.
Pasterze, pasterze, dzisiaj nowinę wam pierwszym przynoszę. Dzisiaj Bożą przecudną dziecinę z wami będziemy witać. Ta gwiazda, co teraz ze wschodu bieży, nad stajenką stanie. Tam w żłobie królewicz Jezus leży i czeka na was.
Hej, pasterze, patrzcie, gwiazda na nas czeka. Zabierajcie co kto może i chodźcie.
Jakem Herod, ja tu rządzę, moja władza i pieniądze. Co je moje, to je moje. Tron, korona, złote stroje. Nie dam, nie dam, nie odbierzesz. Au! Ojej, a gdzie żołnierze? Zgiń, przepadnij tam do diabła. Czy korona mi już spadła? Precz ode mnie!
Zbladł jak płótno.
Ciszej, bo ci głowę utną.
Au! Au!
Ale jęczy, jakiś straszny sen go dręczy.
Jakbyś tyle zjadł, co on.
Gdzie korona? Gdzie mój tron? Gdzie jest pałac? Gdzie dworzanie?
Tutaj, najjaśniejszy panie.
Uff, jesteście. Co za męka. Sen się przyśnił, głowa pęka. Śniło mi się, dajcie kielich. Że koronę zabrać chcieli, że ktoś czyha na mój tron. A kto czyha?
Może on?
Ja przenigdy, nawet we śnie. Słodkie jest życie, jak się siedzi na samym szczycie i jak się koronę na głowie ma i jak się tańczy cza, cza, cza.
Królu, przyszli jacyś trzej.
Po co przyszli?
Nie wiem, panie.
Trzej królowie ze wschodu
przyszli do twego grodu.
Kacper, Melchior i Baltazar.
A kto wam tu drogę wskazał?
Gwiazda drogę nam wskazała, jasny blask nas obudził, nowy król się narodził, władca świata i ludzi.
Nowy król się narodził, zstąpił z nieba na ziemię. Cud się wielki wydarzył, na ludzkości zbawienie.
Gwiazda jasna błysnęła, obwieściła nowiny, więc przyszliśmy za gwiazdą aż do twojej krainy.
Zamach, zamach, nowy król! Z tronu chcą mnie wysiudać, ale to się nie uda.
Nikt ci tronu nie odbierze.
Dobrze mówisz, Lucyferze. Ja nikogo się nie boję. Co jest moje, będzie moje.
Tron, korona i marmury.
Złote szaty, złote góry, złote zęby, złote kury, złota bajka.
Żeby ci znosiła same złote jajka. Ko, ko, ko.
Aha.
Złote jajka i brylanty.
Brylanty, bażanty.
A podpiszesz się pod tym wszystkim?
Z chęcią.
Zatem wszystko załatwione. Tron zostanie twoim tronem.
No a teraz ze mną pomów. Za twe grzechy, za twe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki.
Machakoson, jaka wściekła! To pomyłka, ja do piekła!
A kto wydał taki dekret, że się smażył będzie w piekle?
Belzebubie, Lucyferze!
Dowód mamy na papierze.
Ja, król Herod, stwierdzić muszę, że sprzedałem diabłu duszę. Nie chcę siedzieć już na tronie, chcę do piekła iść i koniec.
No to i jazda z tego stołka. Siup do piekła, do kociołka.
Zatańczymy koło króla, niech ostatni raz pohula.
Siup i już jest po koronie. Siup i zaraz będzie koniec.
Nagrzeszyłeś ty okrutnie, zaraz śmierć ci głowę utnie.
Za twe grzechy, za twe zbytki, smaż się w piekle, boś ty Brzyd!
Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków oznajmiony, od narodów upragniony.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z świata mocy.
Pięknie wam dziękuję, pastuszkowie mili, żeście do Jezusa tej nocy przybyli, że gdy anioł przyszedł do was dzisiaj z nieba, wiedzieliście zaraz, co wam czynić trzeba. Znaczy, że czuwacie, a czuwać potrzeba, by się wypełniły obietnice z nieba.
Teraz sobie siądźcie, wody się napijcie, przed drogą do domu trochę odpocznijcie. Lecz co to za hałas? Ktoś zbudzić chce dziecię? Witam was, panowie. Skądże przybywacie? Czegoż to w Betlejem po nocy szukacie?
Jedziemy za gwiazdą ze wschodu, z daleka, by powitać dziecię, co tu na nas czeka.
Zapraszam was, panowie. Nowonarodzony leży tutaj w żłobie.
Choć w pałacu najpierw Ciebie szukaliśmy, wiemy już, nasz Panie, że nie zbłądziliśmy. Mimo że na sianku Ciebie znaleźliśmy, znać to, że do króla dobrze trafiliśmy. Daję Tobie, Panie, w darze czyste złoto, bo Ty królem jesteś, rządź nami z ochotą.
Bożym Synem jesteś, Panie nad panami, najwyższym kapłanem, wstawiaj się za nami. Dlatego kadzidło Tobie dziś przynoszę, nisko Ci się kłaniam, o zbawienie proszę.
Mirra to znak męki, przyjmij ją w pokorze, bo Ciebie Bóg Ojciec przeznaczył w ofierze, by świat wyrwać z ciemności i grzechu, by już dłużej szatan nie rządził w człowieku.
Za królewskie dary pięknie dziękujemy, lecz teraz dzieciątku odpocząć dać chcemy, bo mała dziecina swe oczka już zmrużyła, wezmę ją w ramiona, by się przytuliła. Dam jej ciepło, miłość, tego jej potrzeba. Józef zadba o to, by nie brakło chleba.
Nie tylko w grudniowy wieczór, ale każdego dnia możemy być świadkami Bożego Narodzenia. Zawsze, gdy otwieramy się na drugiego człowieka, gdy stajemy się dla niego braćmi, gdy z dłoni wyrzucamy kamień, by umieścić w Nim kawałek chleba. Wtedy staje się cud Bożego Narodzenia.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja Panna, Maryja Panna Dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W imieniu całego samorządu uczniowskiego życzymy uczniom, nauczycielom oraz wszystkim pracownikom szkoły najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
Cudownych, radosnych dni, dobrze spędzonego czasu przy stole wigilijnym, szczęśliwego nowego roku, abyście odpoczęli przez ten czas i na następny rok wrócili wypoczęci i radośni.
Niech wasza choinka świeci przez jeszcze długi czas i przypomina o tej radosnej porze, która nas czeka.